Hej, biliniary, czy wy też jeszcze czekacie na zwrot, na, na waszą kasę do portfela? Słuchajcie, spokojnie, patrzcie. Tutaj pokazuję wam, co Bilin ogłosił na swoim profilu. Pewnie już to widzieliście, bądź nie, ale powiem wam, że to było do przewidzenia. Wiecie, jak to jest. Kup lajki, kup wyświetlenia, kup polubienia, wszędzie działa, na wszystkich platformach działa i każdy, kto siedzi w tym dłużej, to wie, że mam rację. Natomiast na Bilin nie było takiej możliwości, więc przyszła kolej i na nich padli ofiarą ataków hakerskich, o czym piszą jasno, głośno, plus dla nich, że są z nami szczerzy, a kasiorka, jak poczekamy dzień, dwa, trzy, nic nam, wiecie, korona nam z głowy nie spadnie, kasa będzie na dłużej, w portfelu. To po pierwsze. Po drugie, subskrypcje. Słuchajcie, tak tutaj widzę, marudzą ludzie, oj, nie mam subskrypcji, nie mam wyświetleń, ach, chyba czas odejść, chyba czas wyjść. Halo, proszę Państwa, piętnaście złotych to jest inwestycja w Waszą przyszłość. piętnaście złotych na miesiąc, trzynaście chyba przy trzymiesięcznej subskrypcji, a dwanaście chyba nawet złotych z groszami przy rocznej. dwanaście zyla wam szkoda, żeby zainwestować w waszą przyszłość? Małżeństwo, czy możesz mi na chwilę pożyczyć swoją kartę? Pyknę se na rok. Subscribe. A co? A nic, nic, chciałam zobaczyć, czy masz podobną do mojej. Także jak wam szkoda, a lubicie być na Bilin, to wiecie, co zrobić. Wiecie. Cześć czołem, kluski z rosołem.